Cześć, z tej strony Elvenpat, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Kto pyta nie błądzi, w której to odpowiadam na zadawane przez was pytania oraz staram się wyjaśnić najróżniejsze pojęcia związane z League of Legends. Na początek nie zdziwcie się, jeżeli mój głos może brzmieć trochę inaczej niż zwykle, zmieniłem ostatnio mikrofon i jest to tym właśnie spowodowane. No więc lecimy. Pytanie pierwsze. Od czego zależy ilość dostawanych IP na koniec każdej gry? No więc, przede wszystkim dwa podstawowe kryteria. Po pierwsze, czy gra była przez nas wygrana, czy przegrana. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz. A po drugie, długość całej rozgrywki. Za krótką 20-minutową grę dostaniemy mniej IP niż za jakąś naprawdę bardzo długą 50-minutową czy nawet godzinną. O innych kryteriach mi nie wiadomo. Przyznam się, że nigdy się tym jakoś zbytnio nie interesowałem, jakoś nie analizowałem tego. Na pewno nie ma różnicy, czy gramy w gry normalne, czy gramy rankedy. Za customy z botami nie wiem, czy jest różnica między tym otrzymywaniem, nie wydaje mi się. Oczywiście kolejna, znaczy trzecia bardzo ważna sprawa pod tym względem to jest ten first win of the day, który dostajemy co 24 godziny. On nam podwaja właśnie otrzymane IPT po jednej grze raz na dobę. Pytanie kolejne, całkiem trafne, moim zdaniem przynajmniej. Jak zachować się w teamfightach, jeżeli gram na pozycji supporta? Cóż, nie odpowiem na to pytanie jednoznacznie. Przede wszystkim trzeba to rozdzielić na dwa przypadki, jakim typem supporta gram. Czy jest to support tankowaty, inicjujący w stylu Leony, w stylu Alistara, Tarika, nawet Blitzcranka? Czy jest to support bardziej range, defensywny, bardziej papierowy? No więc tak, jeżeli gramy takim typem tanka, tak jak wcześniej wymieniłem te parę champów, powinniśmy oczywiście starać się inicjować te walki w jak najlepszym, w jak najkorzystniejszym dla nas momencie i położeniu. Mamy możliwość wejścia w sam środek, tam trochę poknocić, poprzeszkadzać przeciwnikom. Możemy trochę poślęczeć nad przeciwnym AD carry lub bronić naszego, jeżeli jest to konieczne. Natomiast jeżeli gramy supportami tymi drugiego typu, czyli w stylu Sony, Janny, Soraki, one są bardziej przystosowane do wspierania naszych teamów troszkę z odległości. One nie są dobre do wchodzenia w sam środek teamfighta, ale całkiem nieźle sprawdzają się również w ochronie kluczowych celów, tak pozostając troszkę poza walką. Czyli tak jak wspomniałem, tak jak Janna na przykład Soraka, one mają możliwość pozostania w troszkę bezpieczniejszej dla nich odległości od całej walki, ale również całkiem nieźle mogą chronić AP carry, AD carry i w kluczowych momentach ich tam podleczyć, odepchnąć przeciwnika i tego typu rzeczy. Pytanie kolejne, ile masz na chwilę obecną elo? No cóż, elo na pewno nie mam pojęcia, ile mam, ale LoL King Score w tym momencie, co mi pokazuje, to jest w granicach 1900. Udało mi się ostatnio wskoczyć do Ligi Platynowej, także myślę, że to ma mniej więcej odzwierciedlenie w porównaniu do tego starego elo. Czy Mam zamiar jakoś wyżej z tego wychodzić? Myślę, że jestem w stanie jeszcze trochę. Myślę, że w górne granice platyny spokojnie mogę wejść. Czy diament? Nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Dalej, jakie jest twoje zdanie na temat kupowania run pod full AD AP? No cóż, troszkę pytanie nieprecyzyjne. Domyślam się, że chodzi o zestaw run, które dają właśnie którąś z tych statystyk we wszystkich możliwych kolorach run. To nie jest dobry pomysł. Zdecydowanie odradzam. Jeżeli chcemy rzeczy w stylu attack damage, physical damage w runach, to sprawdzają się one jedynie w markach i w quintach. W pozostałych są one dosyć słabe, warto zainwestować w co innego. Podobnie jest w przypadku Ability Power. Jeżeli chcemy sporo flat AP na początek, oczywiście quinty są jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Ewentualnie w niebieskich i żółtych możemy sobie nad tym pomyśleć, ale to też nie jest takie perfekcyjne rozwiązanie. Warto tam gdzieś wkleić jakiś Magic Resist, warto tam gdzieś wkleić może trochę healtha, może troszkę mana regen albo armora. Budowanie całych stron pod właśnie którąś z tych statystyk troszkę nie jest aż tak efektywne, jakby się mogło zdawać na pierwszy rzut oka. Pojawiło się również pytanie o mniej więcej takim wydźwięku, czy można używać Jarvana jako supporta? No cóż, zależy, co rozumiemy przez definicję supporta, bo to też trzeba troszkę rozjaśnić. Jeżeli chodzi nam o kolesia, który nie zgarnia farmy z bota oraz stawia wardy i chodzi z oraklem i czyści te wardy, no to pod tym względem może to być każdy champion teoretycznie z roli supporta. Ale poza tym musi to być champ, przynajmniej ja to tak rozumiem, który będzie użyteczny dla swojej drużyny nawet bez żadnych środków na swoim koncie, bez zgarniania creepów i bez zgarniania killi w teamfight. No więc, czy Jarvan sprawdzi się na tej pozycji? Myślę, że można by to przemyśleć. Kiedyś słyszałem, że koreańskie teamy testowały takie rozwiązanie. Jeżeli oni coś robią, no to raczej to ma jakiś tam sens. Natomiast trzeba by to na pewno zrobić pod pewnymi warunkami. Musiałby być to jakiś agresywny botlane. No Jarvan bazowy damage ma całkiem przyzwoity, tak? Czyli może on się sprawdzić w miarę taki trochę tankowaty. Ma podrzutkę, ma możliwość zatrzymania kogoś w swoim ulti. Jeżeli dobrze by to dobrać z resztą teamu, że ten kataklizm Jarvana miałby jakieś również zastosowanie, jeżeli chodzi o naszych innych kompanów w drużynie, czyli to uziemienie naprawdę by się sprawdzało w naszej team compie, myślę, że można by takie rozwiązanie jakoś tam przemyśleć. Z pojęć na dzisiaj ktoś mi podpowiedział do omówienia pojęcia invade'u, pojęcie invadowania i tego wszystkich rzeczy z nim związanych. Myślę, że jest to całkiem trafne, można o tym porozmawiać. A więc tak, invade tłumacząc na nasze to jest inwazja po prostu, czyli no bardziej opisowo wkroczenie na tereny wroga. O tak by to można było ująć. W tematyce lolowej rozumiemy przez to bardzo wczesną agresję, a więc bardzo wczesną, czyli rozumiem bezpośrednio akcję na pierwszym levelu na samym początku gry, jakieś po przeciwnej stronie mapy, po przeciwnej dżungli i w tego typu okolicach. Zazwyczaj chodzi o to, żeby wryć się na samym początku gry w przeciwną dżunglę, w jakieś takie strategiczne miejsca i starać się kogoś po prostu tam złapać.
Jeżeli mamy przystosowanych champów do właśnie invadowania, czyli champy, które mają całkiem niezły crowd control, całkiem niezły single target damage. Głównie chodzi mi o tę pierwszą sprawę, czyli rzeczy w stylu Blitzcranka, rzeczy w stylu Tarika, może Lux nawet, takie, które mają całkiem niezły zasięg i mogą wyłapać jednego przeciwnika. To można się w tym właśnie zainteresować. Miejsca, które można odwiedzić tak właśnie na pierwszym levelu, to są zazwyczaj jakieś okolice krzaków wokół rzeki oraz strategiczne pozycje dookoła buffów przeciwnika. Może również poza celem właśnie zdobycia jakiegoś killa, możemy również być zainteresowani w takich przypadkach podkrojeniem buffa u przeciwnika. To również jest całkiem spora przewaga już na samym początku gry. No bo jeżeli mamy te tam 2 minuty, załóżmy na samym początku, które możemy albo przesiedzieć, robić i nie robić nic, albo spożytkować na zabicie nawet jednej osoby, albo podpierdzielenie jakiejś tam obozu creepów w dżungli, no to to również jest tego warte, prawda? Dla tych, którzy dotrwali do końca, ja mam jedno pytanie, właśnie skierowane do nich. Stuknęło mi właśnie na kanale 3000 widzów, za których bardzo serdecznie dziękuję. No i zastanawiałem się nad jakimś takim, no nie wiem, specjalem, coś w tym stylu. I to pytanie do was. Jaką formę świętowania byście preferowali, jeżeli chodzi o tą sprawę? Czy jakieś gra z widzami, czy jakieś może wspólne commentary, czy spektatowanie czyjejś gry i takie typu rzeczy. Myślałem nawet o jakimś małym turnieju, ale na razie nie jestem w stanie czasowo takich rzeczy ogarnąć, może kiedyś w przyszłości. A więc zostawiajcie swoje propozycje, jak wy byście to widzieli najchętniej. To więc, no tyle na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, pytajcie, zostawiajcie swoje propozycje pytań następnego odcinka. Do zobaczenia i cześć.